Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać ponownie zadania z syndykatu i jak widzicie, stało się coś niesamowitego. Zaczęło te zadania zaliczać. Jak widzicie, już mam przetrwaj fazy burzy, niosąc broń o klasie epickiej lub wyższej dwa na trzy. Sam się zdziwiłem, że to zaczęło li-, zaliczać w końcu po trzech dniach. A coś jednak z tym zrobili. Że taka giereczka na spontanie, jak widzicie, jak to wygląda. No i leci, leci. Mam tutaj pistolet. Strefa już leci, za minutę się zamknie. I będziemy mogli lecieć dalej z następnymi zadaniami. Ja już tutaj dowiedziałem, że podobno dostajemy za wykonanie wszystkich zadań z syndykatu emotkę. Co tu jeszcze mam za perki ciekawe? Wzmacniasz silnej amunicji. Okej. Okay. To jest ta legendarna chwila prawdy. Patrzcie na to. <laughs> Zadanie wykonane jest.
Okazuje się, że klan Lisa był pod wrażeniem. Zgodzili się spotkać ze Strażą Rzeczną.
Brzmi jak plan na imprezę.
Drętwą w bezpiecznym miejscu z atmosferą jak na beczce prochu. To lubisz.
Ale nie w restauracji. Przy ostatnim obiadku negocjacyjnym całą noc wydłubywałem ze ścian kawałki rozbitych stołów. Znajdź i przejmij punkt do przechwycenia. Tam przyjmiemy naszych gości.
No dobra. Tak jak słyszeliście, lecimy przejąć punkt do przechwycenia.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia.
Następne zadanie polega na przechwyceniu, zajęciu punktu do przechwycenia. Sobie polecę w stronę względnego brzegu. Chociaż nie wiem, czy jeszcze bym... Nie, bastion już jest niestety, jak widzicie, w strefie. Już nic nie zrobię.
No i czas przejąć punkt.
Punkt przechwycony. Przesyłam naszych paranoicznych, bojaźliwych, impulsywnych gości.
Zrozumiano. Lepiej się stamtąd zbieraj, bo może być źle.
No dobra, no to się zbieram stąd. Aby wykonać piąte zadanie syndykatu Wygraj grę na automacie w zabezpieczonej zatoce lub rynku Kowadła, musimy wystartować kolejną grę. No niestety, strefa nie siadła. To nie będzie to ta sama giereczka co na automacie w części pierwszej. Lepszej broni dostać nie mogłem.
Ten gość mnie cały czas goni. Dobra.
I proszę, wszyscy byli spokojni. Nie dobyto broni, a Straż Rzeczna i klan Lisa rozmawiali jak dorośli.
Dobra robota. Pół drogi za nami. Ale nie osiadaj na laurach. Teraz czas na danie główne. Piętrzą się zamówienia. Złożono obietnice. Jadalni grozi wykipienie w totalny chaos. Ale jeśli wytrzymamy wrzącą presję, wyjdzie z tego coś pięknego. Odezwę się. Póki co, bądź w kontakcie z nowymi sojusznikami. Zadbaj, żeby był spokój.
No i tak jak słyszeliście, musimy zgłosić się do Przybłędy lub Mizuki w ostatniej tej części szóstej. Ja od razu sobie polecę tutaj na zachód, zawsze tam stoi samochód. O, sorry. O nie. Nie. Podejście numer dwa.
Z tego co widzicie, to by było na tyle z zadań z syndykatu. Zrobienie ich zajęło mi trzy dni, nie wiem jak wam. Dajcie znać w komentarzu, czy już w końcu udało wam się je zrobić tak jak mi. Czy wam się podobały, co o nich myślicie? Podzielcie się filmem ze znajomymi. Zostawcie lajka pod filmem. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, przypominam również o możliwości wsparcia poprzez wsparcie YouTube albo całkowicie bezpłatnie poprzez kod WazziGaming. Zapraszam Was również na naszego Discorda Wazzilandia. No i nie zabieram Wam więcej czasu. Życzę wesołych świąt oraz do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Hej.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!